To jest mój sprawdzony przepis na bigos. Aromat mięsa i przypraw jest taki, że nie da się nie spróbować. A w mojej wersji zrobisz wszystko w jeden dzień. Wystarczy dobry plan. Zaczynamy od suszonych grzybów. Płuczemy je dokładnie z piasku i drobinek. Następnie zalewamy gorącą wodą i odstawiamy na cztery pięć godzin. W tym czasie zabieramy się za krojenie składników. Kroimy łopatkę wieprzową około jednego kilograma w kostkę, mniej więcej dwa na dwa centymetry. Posypujemy mięso solą, pieprzem i przyprawą do wieprzowiny. Wszystko dokładnie musimy wymieszać i odstawić. Następnie obieramy kiełbasy ze skórki i kroimy w większą kostkę. Kroimy boczek wędzony na surowo też w kostkę. Następnie kroimy cebulę w piórka. Następnie bierzemy śliwki suszone i kroimy w cienkie paseczki.
Kapustę kiszoną odciskamy z nadmiaru wody, ale nie płuczemy, jeśli nie jest zbyt kwaśna. Świeżą kapustę przekrawamy na mniejsze części i drobno szatkujemy. A jak wy robicie bigos? Tylko z kiszonej kapusty czy mieszacie pół na pół ze świeżą? Dajcie znać w komentarzach. Świeżą kapustę wrzucamy do dużego garnka. Wlewamy jeden półtora litra wody. Zagotowujemy i gotujemy dwie trzy minuty. Odlewamy wodę, by pozbyć się goryczki. Bierzemy garnek na pięć sześć litrów. Do garnka dodajemy teraz kiszoną kapustę, świeżą kapustę i ponownie zalewamy półtora litra wody. Gotujemy około godziny. Gotujemy na małym ogniu pod przykryciem. Póki kapusta się gotuje, smażymy mięso. Dodajemy niewielką ilość oleju na patelnię i smażymy, aż się zrumieni. Osobno smażymy boczek na suchej patelni do momentu, aż się zrumieni. Wlewamy odrobinę oleju na patelnię i smażymy cebulę. Dorzucamy do cebuli kiełbasę i smażymy razem trzy cztery minuty. Wszystkie składniki podsmażone, a więc możemy dodawać do bigosu. Do garnka wkładamy podsmażone mięso. Wkładamy podsmażoną cebulę z kiełbasą.
Dokładamy podsmażony boczek. Dodajemy jedną łyżkę soli. Dokładnie mieszamy i gotujemy razem przez godzinę. Gotujemy pod przykryciem na małym ogniu. Następnie grzyby przecedzamy, a wodę zostawiamy. Grzyby płuczemy jeszcze raz i kroimy. Dodajemy do garnka grzyby. Dodajemy wodę z grzybów około czterysta do pięciuset mililitrów. Następnie dodajemy ziele angielskie, liście laurowe, trzy goździki, sześć siedem ziarenek jałowca, koncentrat pomidorowy i wszystko dokładnie mieszamy. Gotujemy jeszcze trzydzieści minut. Po tym czasie dodajemy pokrojone suszone śliwki i gotujemy ostatnią godzinę. Na drugi dzień bigos można jeszcze raz zagotować i chwilę podgotować. Można też go włożyć do słoików i przechować na później. Bigos jest gotowy. Pachnie obłędnie. Ciężko się oprzeć takim zapachom. Na końcu filmu znajdziesz listę składników. Jeśli podobał Ci się przepis, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. A jak u Was w domu gotuje się bigos? Z mięsem, z grzybami, z winem? Daj znać w komentarzach.